Hejka, witam Was na kanale mm, Migdałowe Atelier. Mówi dla Was ym, wyrafinowana Margot z Krakowa. Tak jest, ruszamy z kanałem dzisiejszego dnia, dadam, dadam. E, I będzie mnie kręcił głównie Karol, mój e, narzeczony. No ale część filmików nagram ja sama, tak jak dzisiejszy. E, I na tym kanale będą jakby takie trzy filary.
Mogę buziaka?
Pierwszy filar, nie, bo ja tu nagrywam.
Buziaka.
Pierwszy filar to będzie takie jakby zdrowie i uroda, czyli co zrobić, żeby wyglądać tak młodo jak ja, <laughs> bo ja mam trzydzieści sześć lat, a ludzie mi mówią, że wyglądam na dziewiętnaście albo na dwadzieścia sześć lat, no powiedzmy, że dekadę mniej niż mam, no bo nie mam zmarszczek i co robię, żeby dbać o cerę i w ogóle o zdrowie. Drugi filar to będzie psychologia, bo ja napisałam taką pracę magisterską Cele medycyny, a cele psychoterapii na tle praktyki klinicznej i będę prezentować tu tą pracę magisterską oraz zagadnienia z zakresu psychologii. A trzeci filar to będzie moja książka Zamazany kadr oraz w przyszłości kolejne powieści typu Niespokojne drżenia i wibracje, czy inne książki, które będę pisać razem z, ze współautorami, którzy <laughs> jeszcze o tym nie wiedzą nawet. Chociaż mam koleżankę Hannę Antoninę, którą z miejsca pozdrawiam z tego mojego kanału. Haniu, e, tak, e, och, paznokcie mam niedokładnie pomalowane, ale e, nie o tym ten kanał. <laughs> Hybrydy muszę zrobić. E, dobrze, no to tak by the way, to takie wątki, wątki poboczne. E, w każdym razie to są te trzy filary, nagrywam zupełnie spontanicznie. Jest to pierwsze nagranie, nie będę tego powtarzać, bo myślę, że spontan jest udany, kiedy jest dobrze zaplanowany. A ja już myślałam dużo o, tych, o tym moim kanale, o tych wszystkich nagraniach. Jednak dubli nie będzie, ponieważ jest dużo materiałów do, do zaprezentowania. Karol, czy chciałbyś się pokazać na tym kanale, czy nie chcesz się dzisiaj pokazać?
Małgosiu, ja teraz wychodzę.
On teraz wychodzi, ale on będzie też czytał fragmenty mojej powieści. To jest mój narzeczony Karol Banasiak, mogę powiedzieć twoje nazwisko? A i tak się wszyscy dowiedzą, więc okej, no to na dzisiaj tyle. Znaczy, będę dalej kontynuować, ale w tym filmiku to tyle. Już mam dwie minuty trzydzieści pięć sekund. Na razie, buziaki, pa pa!